Spotkałem się jeszcze, że w szkołach y, młodzi mężczyźni, y, że tak powiem, y, mierzą sobie swoje narządy rozrodcze linijką i kto ma większego, to jest większym samcem alfa. Spotkałeś się z tym takim?
Linijką ja się spotkałem, że suwmiarką, nie? Bo linijka nie jest zbyt precyzyjna.
Najlepsze miejscóweczki na wagary to?
Za szkołą.
No i co tam się robiło?
Sikało.
Kino.
Na co?
Na jakieś kwiatki albo murek, na który się dali potem uczniowie, których bardzo nie lubiliśmy.
Do domu, na kompa.
Ja chodziłem do biblioteki miejskiej, gdzie był internet i komputery.
Na szluga.
No.
Nie palę, ale zawsze byłem duszą towarzystwa.
Byłem antyspołeczny, byłem antyszkolny i wolałem sobie pochodzić po torach na przykład, niż, niż pójść na ważny sprawdzian.
Ej, ja nie wagarowałem.
Nie?
Nie.
Jak to nie? A, na browarki, na dupeczki czy do kafejki?
Na dupeczki.
Browarek.
Szło się na tory.
Tam była Adbuster.
Siedziałem na tych torach, jakie browarki, człowieku. Siedziałem i rozmyślałem i w ten sposób kształtowała się moja osobowość, która wykwitła kiedyś i możecie ją obserwować teraz.
Na mieście gdzieś iść, do jakiegoś baru, tylko tak, żeby nie, rodzice nie zauważyli.
Spożywało się tam napoje wyskokowe?
Nie, przynajmniej ja tak mówiłam rodzicom.
Największy przypał w szkole to?
Szedłem do damskiej ubikacji.
No i co tam było? Gołe kobiety?
Kupa, Kupa porozrywanych podpasek koloru czerwonego.
Czy goli mężczyźni?
Złapałem kolegę i rzuciłem go na samochód dyrektora.
Zamknięcie w sali nauczycielki po to, żeby nie mieć lekcji.
Jak długo tam siedziała?
Chyba pełną lekcję.
Ja sam byłem po prostu takim jednym wielkim przypałem, bo, bo opuszczałem, opuszczałem szkołę, miałem szkołę głęboko gdzieś i, i... Ale później poszedłem na studia, co ciekawe.
Czyli dało się wybrnąć z tych godzin opuszczonych?
E, Dało się jakoś, dało się wybrnąć.
Bardzo dobrze, czyli potwierdza się reguła, że wielcy ludzie szkóły, że tak powiem, nie tyle może nie kończą, ale nie przykładają się za dobrze. O!
No, no.
Spotkaliśmy się z petardą w kiblu spuszczonej i potem wybuchła w rurach.
Tabaka w kiblu.
Gościu się po prostu tak się zaćpał, że niestety krew mu leciała aż z nosa.
Wzięli akodin i w, w ogóle stracili rozumy i zemdleli. Troszeczkę mieli problemy z tego powodu.
Bo strasznie naćpana poszłam do szkoły. Jednorożce, literki.
A jakie to były środki odurzające? Akodin?
Nie, na to mam uczulenie.
Jak ktoś się chce pobawić, to co powinien zrobić, skoro nie może brać?
Włączyć sobie mini mini i pooglądać bajki.
A na, że tak powiem, z okazji pierwszego września, kiedy nowi ludzie przychodzą do nowych szkół, taki motyw jak kocenie, czy kociłeś albo byłeś skocony.
Raz mi się przydarzyło, ale było to bardzo kulturalne. Kazali nam mierzyć zapałką jakieś powierzchnię kwadratową <laughs> dookoła szkoły.
Aha.
Pół godziny, pół godziny pierw, potem trzeba było podać wynik.
Było coś takiego jak kocenie, ale to było oficjalne i to było y, organizowane przez szkołę. Był, był taki po prostu dzień kota, y, gdzie trzeba było nosić uszka, takie kartonowe uszy wszyscy mieli i mieli tutaj wymalowane wąsy.
Kociłam.
Jak to wyglądało?
Bita śmietana na kolana.
A i kto lizał, oni czy pani?
No oni.
Pani?
Tak.
Taki motyw, że ludzie w- przychodzą do nowych szkół i się kocą. Nie wiąże się to z seksem w żadnym bądź razie, natomiast y, czy zostałeś kiedyś skocony lub kociłeś?
Mizio, mizio po główce.
Mi się kocenie z niczym nie kojarzy, tylko z seksem, nie wiem czemu, ale y, jakoś przepraszam.
Marcowanie.
Co?
Jak się koty marcują, to wtedy może seks jakiś zwierzęcy.
Zazwyczaj po prostu przytrzymują daną osobę i dorysowują jej wąsy, kocie.
No głowy do kibla były w filmach amerykańskich, co tam jeszcze było? To nie.
Dupa na twarz. Ciąganie slipów tak, żeby się wrżnęły w rowek.
To brzmi naprawdę jak jakieś, nie wiem, <laughs> mega porn.
Jak to, jak pani się czuła? Przyjemnie?
Tak, bardzo, naprawdę. Fascynujące doświadczenie, polecam wszystkim spróbować.
Wyglądało to tak, że brali takiego kota i wsadzali, wsadzali mu łeb do kibla.
Ale w tym kiblu była jakaś zawartość, czy czysty był?
No, była zawartość.
Najlepsza wymóweczka na brak pracy domowej?
Najlepszą, jaką słyszałem, to, że kosmici go porwali, zabrali.
Z psem to jest klasyka.
Kot zjadł mi psa.
Wiesz co, ja, ja mówiłem, że zapomniałem po prostu, co oczywiście nie przynosiło żadnego skutku, bo nikt nie chciał w to wierzyć.
Drukarka mi się pani profesor zepsuła i po prostu nie mogłem wydrukować tej pracy, którą sobie wcześniej napisałem.
Zwłaszcza jak dostałem pierwszego kompa. Rodzice kupili mi pierwszego kompa i to był ich błąd, bo to niezbyt dobrze się odbiło na mojej edukacji. Bo jak się wciągnąłem w R P G typu Baldur's Gate na przykład, to w ogóle zapomniałem o szkole.
Ale u nas nie było prac domowych.
Czemu?
Bo to szkoła artystyczna, wszyscy mieli wszystko w dupie.
Co się robi w szkolnym kiblu? Oprócz potrzeb fizjologicznych?
Na przerwie leciało się do łazienki, na przykład się w klasy grało.
Chodzę do toalety i słyszę coś takiego.
Zatwardzenie.
No właśnie. <laughs> Okazało się później, że tak.
Ja po odgłosach bezbłędnie poznałem od razu.
Kręci się filmiki na YouTube. Widziałem, widziałem, widziałem takich vlogerów.
Wiesz co, ja miałem z tym problem, że ja nie paliłem. Ja chciałem po prostu się wysikać, albo co gorsza coś innego chciałem i wchodziłem do kibla, a tam po prostu smog, nie? Zawiesina taka, że jak się wyszło z tego kibla, to zaraz wszyscy myśleli, że, że ja paliłem, nie?
Na przykład u mnie bywało, w gimnazjum było tak, że niektórzy nawet pali sobie ten na normalnie na korytarzu.
A może pan zademonstrować, jak to wyglądało?
Wolałem wyjść na boisko i się wysikać w krzakach czasami. <laughs>
Rozumiem, bo ja sobie zgadzałem się z takim motywem, że ludzie uskuteczniają hazard i grają w karty na pieniądze w kiblach, bo jest to jakby taka forma, że nauczyciele tam nie widzą, co się dzieje.
Oni to robią, przepraszam, na długiej przerwie chyba.
Tak, na tych ludzie normalnie mają zjeść obiad, oni nie jedzą, tylko grają, nałogowcy.
Nie, nie spotkałem się z tym, nie.
My do kibla chodziliśmy grać i wymieniać się tym.
Aha, ale było na pieniądze?
Nie, nie, po prostu tazo, tazo za tazo.
Facet w męskim kiblu wziął, włożył buta w kał, który już był oddany w kiblu i po całym kiblu porobił ślady.
Ktoś raz się zesrał do umywalki w moim kiblu szkolnym. Poszedłem odświeżyć się i tutaj klocek.
Bo robi się tak zwane te, zapomniałem jak się nazywa, Kominki czy w Dniu Świra była taka akcja. Kawałek plasteliny albo gumę do żucia, zapałkę, sufit i osmolonko.
No. Czy jak byłeś mały, to na twoich rysunkach ptaki wyglądały jak latające dupy?
Dokładnie.
Taki motyw.
Odwrócone dupy, tak, tak. Odwrócone dupy, no dokładnie. No a jak inaczej narysować ptaka?
Jak znaczki pewnej firmy na M.
No. Przecież jak patrzysz, patrzysz na ptaka, znaczy na ptaka latającego, ten, <laughs> nie żeby coś tutaj tak jest, nie? No to on wygląda jak odwrócona dupa, no to co? No to jak go narysować? No to robisz tak i tak i masz ptaka. No.
Oczywiście, że tak, cały czas tak wyglądają na akwareli.
Z czego to wynika? Perwersja?
Perwersja, prostota i...
I prostata.
Prostata.
Czy z okazji jesteś na antenie, chciałbyś kogoś pozdrowić?
No jasne, wszystkich ludzi, którzy to oglądają, ten wywiad, mam nadzieję, że, że wam się spodoba i że coś z niego wyciągniecie i oglądajcie kolejne produkcje.
Pozdrawiam całą rodzinę i swoich kolegów.
Oczywiście chcę, chciałbym pozdrowić swoich widzów, który mam trzydzieści jeden, a dokładnie nazywam się Matt Ragevsky.
Chciałbym, chciałbym pozdrowić e, Asię Myrchę.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
Ciebie, Pumbę i wszystkich youtuberów, którzy nas oglądają.
Pozdrawiam Pumbę, ciebie, koleżankę Ginny i Kolorowo piętnaście.
Chomika, którego nie mam. Pozdrawiam.
Mamę, tatę i wszystkich e, widzów.